Pierwszy film od dłuższego czasu i no nie jest to analiza ani nic wesołego, chociaż pewnie wiecie o tym, co się wydarzyło. 20 października cały świat szachowy pogrążył się w żałobie. Pracownik, komentator Chess.comu, świetny streamer i przede wszystkim wybitny arcymistrz Daniel Naroditsky w wieku 29 lat odszedł z tego świata. Wydarzenie szokujące, w które dalej nie jestem szczerze w stanie uwierzyć. Jego udział w świecie szachowym był ogromny. Swoimi speedrunami czy innymi filmami zainspirował do gry w szachy dziesiątki, może setki tysięcy nawet. Jest to ogromny szok i nie będę tutaj przytaczał wszystkich tweetów pożegnalnych, bo jest ich mnóstwo, ale przy okazji tweetów warto wspomnieć w tym momencie o dramie pomiędzy Kramnikiem a świętej pamięci Naroditskim. I może się wydawać, że to nie ma w ogóle nic wspólnego z tym, co przed chwilą powiedziałem, ale no właśnie. Otóż okazuje się, że były mistrz świata jest osobą bez instynktu samozachowawczego. I to jest najlżejsze określenie, jakie w ogóle mogłem stwierdzić, bo cisnęło mi się wiele, ale wiele gorszych słów na usta. Ale jakie to były posty? Podczas gdy m.in. Firouzja, Bortnek i inni publikowali emocjonujące posty żegnające świetnego arcymistrza, Kramnik zdecydował, że nie napisze nawet symbolicznego spoczyju w pokoju, tylko zaczął snuć teorię o tym, że brał narkotyki i to go zabiło. I w takim momencie jest to bardzo nieetyczne, a nawet powiem bardzo podłe. Reputacja jego była i tak bardzo niska przez dramę właśnie z wyżej wspomnianym Naroditskim oraz innymi arcymistrzami, bo jak wiadomo, oskarżał innych o oszustwa bez żadnych podstaw. Ale potem został na szczęście mocno zjechany w komentarzach na tam dosłownie 99% to było właśnie jechanie go i to bardzo mocne. No ale szczerze ciężko jest nie poprzeć komentujących, bo to, co zrobił, jest po prostu obrzydliwe. I Naroditsky pomimo młodego wieku według mnie zyskał status takiej legendy szachowej. Dzięki filmom Deniego wygrałem wiele partii, tak jak i inni użytkownicy Chess.coma. I szczerze dalej nie mogę w to uwierzyć. Mam nadzieję, że to jest jakiś zły sen, bądź nie wiem, jakiś nieśmieszny żart. Jednak na 99% tak nie jest. Spoczył w pokoju legendo.